Co jakiś czas w podcaście BSS bez tajemnic pojawia się odcinek inny niż wcześniejsze, a mianowicie odcinek w serii w duecie z. Dziś porozmawiam z głównym architektem pozytywnej produktywności. Brzmi intrygująco? Oczywiście, że tak, ale o tym, czym jest Positive Productivity i jak ten obszar ma się do branży BSS, opowiada już mój gość. Mojego rozmówcę poznałem wiele lat temu, ale jedno się w tym okresie nie zmieniło. Krzysztof, gdyż tak ma na imię, i jego zespół dbają o optymalną pracę w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu. Jak to robi? Czy jest to pozytywna metoda podejścia do zmiany sposobu myślenia? Jak można poszerzyć horyzont klienta? To i wiele więcej usłyszycie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor i witam Was w kolejnym odcinku podcastu BSS bez tajemnic. I zaskoczenie dzisiaj? Nie, nie jest to zaskoczenie, bo już od jakiegoś czasu prowadzę audycję w duecie, a dzisiaj moim gościem jest...
Krzysztof Pimpicki. Witaj Wiktorze, witajcie słuchacze.
Krzysztofie, ze dwa zdania, powiedz mi, kim jesteś?
<laughs> Właśnie ostatnio rozmawiałem z kimś i ktoś zwrócił uwagę, że w swoim podpisie mam, że jestem mężem i ojcem trójki dzieci, <laughs> czego doświadczam mocno przez ostatnie tygodnie, nawet za mocno. <laughs> Poza tym, a właściwie główna część mojego czasu to jest prezesowanie firmą Positive Productivity, zarządzanie zespołem, praca z klientami, wdrażanie zmian, które zdecydowanie podnoszą zarówno pozytywność, jak i produktywność w zespołach operacyjnych naszych klientów z branży BSS.
No właśnie, z jednej strony jesteś menadżerem w swoim domu, zresztą każdy z nas chyba jest, ja też tego samego doświadczam od 2 miesięcy i muszę się z różnymi wyzwaniami tutaj mierzyć, ale z drugiej strony, tak jak słusznie powiedziałeś, jesteś menadżerem, a w zasadzie stoisz na czele firmy, która w nazwie ma Positive Productivity. No to powiedz mi, czym jest Positive Productivity i dlaczego takie dwa słowa znalazły się w nazwie twojej firmy?
Wiesz co, to historia jest długa, ale żeby ją skrócić, to tak naprawdę w momencie, kiedy <clears throat> wraz z zespołem szukaliśmy takiego właściwych, kluczowych słów pokazujących, co jest najważniejsze w branży BSS, to było 9 lat temu, jak zaczęliśmy tworzyć te rozwiązania dla tej branży, to tak naprawdę stwierdziliśmy, że to jest pozytywność i produktywność, a właściwie połączenie tych dwóch rzeczy, jednoczesne połączenie pozytywności i produktywności naraz.
która jakby jest kluczowa dla sukcesu firmy od strony operacyjnej, od strony zarządzania. Oczywiście bardzo ważny aspekt jest ten sprzedaży usług i tak dalej, ale ta pozytywność, produktywność bezpośrednio ma przełożenie na doświadczenie klienta i zapewnia trwałą kulturę w organizacji, kulturę, która zapewnia sukces tej firmie. Stąd nazwa firmy wzięła się od właśnie tych dwóch słów i od tych dwóch słów gdzieś główny model, sposób działania, który realizujemy dla naszych klientów. O.
Czy ja to w takim razie dobrze rozumiem, że ta pozytywność i produktywność to są de facto potrzeby waszych klientów i czy wy właśnie w odniesieniu do tych dwóch obszarów definiujecie albo rozszerzacie te potrzeby klientów, z którymi nawiązujecie relacje?
Tak, myślę, że dobrze to zdefiniowałeś, bo to jest tak, że nawet klienci, którzy mają już całkiem niezły poziom produktywności i pozytywności, często chcą pójść dalej, tak? Chcą podwyższyć produktywność, też podwyższyć pozytywność. I to, co jest istotne, to to, że my najczęściej pracujemy z klientami, którzy gdzieś tam na swoim etapie już dużo zrobili i właściwie nie mają do końca pomysłu, znaczy uważają, i rzeczywiście jak się benchmarkują z innymi, to są na niezłym poziomie w tych obu aspektach, a nie mają pomysłu, jak poprawić to dalej. I wtedy gdzieś nasze podejście, nasze rozwiązania pomagają im poszerzyć spektrum i powodują, że o kurczę, mamy jeszcze tyle do zrobienia, możemy jeszcze pójść dalej, możemy poprawiać produktywność, możemy jeszcze bardziej angażować naszych pracowników w poprawę wyników poprzez zmianę sposobu myślenia, zmianę sposobu działania też takie bardziej analityczne, całościowe podejście, a nie tylko skupienie na efektach, bo wiele biznesu z branży skupia się tylko na KPI-ach, finalnych efektach i na wyciskaniu tej produktywności w pewnym sensie, tak? Natomiast ta pozytywność się bierze z tego, że patrzymy na całość, na proces i zaczynamy też jakby mądrzej pracować, inaczej, eliminując szereg marnotrawstw, czy inaczej układając tę pracę i to się od razu też przekłada na te KPI-e, tak? Więc jest to takie bardziej całościowe podejście do zarządzania zespołem, do zarządzania pracą w Business Services.
A słuchaj, a weź odkryj trochę kuchni. Daj jakiś przykład, jak poszerzacie taki horyzont waszego klienta, któremu się już wydaje, że no doszedł do ściany, już dalej lepiej być nie może.
To jest tak, że pierwszą rzeczą, którą gdzieś widzimy, różnicą, która czyni różnicę, to jest to, że ci klienci, pracownicy, menedżerowie muszą zobaczyć potencjał poprawy i najlepiej jak zobaczą, jeżeli się go zmierzy dobrze, tak? Więc my zaczynamy od transparentności, od pomiaru, ale od pomiaru, który ma cel właśnie wizualizacji potencjału do usprawnień.
Od pomiaru, który umożliwia podejmować decyzje zarządcze, decyzje organizacyjne, tak? I ja myślę sobie też tak, że wiesz, te potrzeby szczególnie teraz mogą być istotne, bo faktycznie jest tak, że skończył się ten stary świat polegający na tym, że tak naprawdę menedżer bardzo często zarządzał zespołem trochę poprzez kontakt na bieżąco i też kontakt pomiędzy ludźmi był na bieżąco i jakoś to wszystko w dosyć stabilnych warunkach można było tym całkiem efektywnie zarządzać, mając też KPI wynikowe. Natomiast w momencie, kiedy nie ma takiej visibility, no to teraz tym bardziej te rozwiązania są jakoś tam potrzebne. Także wydaje mi się, że to jest też bardzo ważny aspekt, że ta transparentność jest kluczem do dalszych prac, do wszystkiego. I do zarządzania, i do podejmowania decyzji na temat optymalizacji, i do podejmowania decyzji na temat rozkładu pracy, w ogóle jakby ile osób potrzebujemy, do czego i tak dalej. Do rozliczania się z klientami. Mamy szereg przykładów, właściwie mówimy o branży outsourcingowej, gdzie klienci, którzy wcześniej mieli systemy takie, które zapewniały im jakiś poziom transparentności, przeszli z tego rozwiązania na nasze rozwiązanie i okazało się, że 10 do 20% czasu, który oni pracowali z klientami, im znikało poprzez to, że te rozwiązania były post factum, na koniec dnia albo na koniec tygodnia, a w rzeczywistym pomiarze wyszło, że bardzo dużo tych aktywności jakby uciekało. W związku z tym de facto dopiero taki dobry pomiar daje podstawę do dalszej produktywności, także do automatyzacji, do wdrażania wszelkich usprawnień i do codziennego zarządzania zespołem, tak, do podejmowania wszelkich decyzji. I o ile w czasach przeszłych, bo coraz bardziej możemy mówić, że to, co było kiedyś, to jednak jakaś tam jest przeszłość, to było coś, co mogło być takim dodatkowym aspektem, to tyle dzisiaj to właściwie można by powiedzieć jakby w ciemności wiele menedżerów się porusza, bo rzeczywiście nie ma tego, co było, a nie ma pomiaru, nie ma widoczności obrazu tego, jaki jest dzisiaj, na co ludzie poświęcają czas, co się dzieje, statusu też poszczególnych zadań też na bieżąco, tak? Dużo, dużo też czasu menedżerowie, między innymi myślę dlatego wielu menedżerów pracuje zdecydowanie po godzinach dzisiaj, bo jakby nie są gotowi do ich zespoły i oni do funkcjonowania w takiej rzeczywistości, którą mamy i nie mają po prostu danych do tego, żeby podejmować decyzje.
No, zgodzę się z tym całkowicie. Ja nawet widzę po sobie, że też siedzę po godzinach i moja doba wygląda nieco w innej krzywiźnie czasowej niż to miało miejsce do tej pory.
No, a dzieci się domagają i żona, co nie? Obecności.
Oj, coś o tym wiem, coś o tym wiem. Słuchaj, Krzysztof, bo powiem tak, no my siebie znamy nie od dziś. Ja miałem okazję brać udział w kilku wydarzeniach, które organizowałeś jeszcze w tych zamierzchłych czasach, kiedy można było się razem spotykać. I one, powiem Ci, co mnie w nich urzekło. Mnie urzekło właśnie takie zaangażowanie wszystkich uczestników, no bo generalnie ci uczestnicy się nie znali wcześniej, a nagle byli zmuszeni do stworzenia zespołów i to jeszcze poprawiania wydajności pracy. I to myślę, że stanowiło o takiej fajnym elemencie programu, który wyprowadzicie, ale nie o tym chcę w tej chwili pogadać. Chcę wrócić do słowa zaangażowanie, bo ty wielokrotnie w ramach swoich działań edukacyjnych czy komunikacyjnych mówisz o zaangażowaniu, o kulturze angażującej. Na waszych stronach internetowych również można znaleźć takie zapisy. Powiedz mi, tak według ciebie, chciałbym usłyszeć, jaka jest definicja właśnie płynąca z twoich ust. Czym jest angażująca kultura w centrach usług wspólnych?
Co w moim poczuciu angażująca kultura jest wtedy, kiedy to widać w konkretnych efektach, tak? Czyli że poprawia się, wyciągane są wnioski, poprawiane są rzeczy, które frustrują pracowników i to nie tylko poprawiane przez innych, ale pracownicy sami się w to angażują, zmieniając własny sposób pracy, wpływając też na ten input, który dostają na przykład od klientów, czy na współpracę z innymi zespołami i widać to w konkretnych poprawie procesu, ale także w poprawie wyników. Dla mnie to jest taki element zaangażowania versus czyste zaangażowanie na zasadzie, czasem <laughs> rozmawiam z szefami centrów, które mówią, o, ludzie u nas się świetnie angażują, zobacz, tutaj przerwa kawowa, świetnie, dużo gwar, ludzie lubią spędzać czas ze sobą po pracy, ale jakoś tej pracy, jak przychodzi do konkretów, to każdy sobie zamknięty skrop robi swoje i nie ma takiego właśnie, nie ma zaangażowania na przykład w ciągłą poprawę procesów, w zmianę, tak? W inny sposób pracy. I to, co zmieniamy, to rzeczywiście to, że zaczynamy przekładać te zaangażowanie w codzienność, tak? To znaczy w codzienność, w systematyczność, w nawyki, które przekładają się na zmianę wyników. Stąd te połączenie pozytywności z produktywnością. Tu nie chodzi o samą pozytywność, ani o samą produktywność, tylko o połączenie tego, bo na koniec dnia każdy chce pracować mądrzej, szybciej, wygodniej, lepiej, ale żeby do tego dojść, trzeba uruchomić ludzi. I teraz, żeby uruchomić ludzi, tak naprawdę kluczem jest transparentność, kluczem są odpowiednie dane. I tu bardzo mi się podoba twoje Twój chyba podcast numer 134, który ostatnio miałem okazję posłuchać. Było to przy koszeniu trawy <laughs> u mnie w ogrodzie, gdzie słuchałem sobie twojego podcastu i tak sobie pomyślałem, kurczę, świetnie, dbać i analizować, chyba taka była nazwa, i tam opisałeś tą rzeczywistość, jaka jest dzisiaj, tą taką wśród wielu menedżerów taką ślepotę, można powiedzieć, w tej sytuacji, gdzie brak danych, gdzie jest dużo problemów po prostu i myślę sobie też, że po prostu jest proste rozwiązanie na te problemy i tym prostym rozwiązaniem jest właśnie wprowadzenie pełnej widoczności i takiego sposobu pomiaru i takiego sposobu angażowania pracowników w analizę danych, wykorzystywanie danych, że oni są po prostu automatycznie zaangażowani po prostu, tak? I wydaje mi się, że to jest takim kluczem do przyszłości też, do przyszłości. Dlaczego? Bo ta przyszłość wydaje się, że rzeczywiście będzie w sposób trwały inna, że nie można siedzieć na walizkach i za chwilę rozpakujemy walizki, wracamy do biura. Chociaż wiesz, wczoraj rozmawiałem z jednym z prezesów firmy i no on powiedział tak, wiesz co, no mieliśmy akcję wyjścia z biura. Teraz no znowu nie mamy czasu, bo teraz planujemy powrót do biura. <laughs> No i tak przez chwilę rozmawialiśmy. Ja mówię, słuchaj, ale czy ty się nie boisz, że za chwilę znowu będziecie mieli akcję wyjścia z biura? No właśnie się boję. I my kupę czasu przepalamy na te wszystkie akcje, a nie tworzymy przewagi konkurencyjnej. I wtedy podzieliłem się z nim i mówię, słuchaj, wiesz, bardzo podobny klient z twojej branży też ma pracowników zatrudnionych w różnych miejscach Polski i oni w ogóle zmienili paradygmat myślenia. I mówię tak, Mariusz, bo tak ma na imię, wiesz, ten prezes. Mariusz, słuchaj, oni pomyśleli sobie tak, zamiast scentralizować to, tworzyć jedno centrum teraz, gdzie wszyscy w tym biurze mają siedzieć, oni właśnie zamierzali nowe biuro jakby wykupić i tak dalej, to de facto dotarli do takiego wniosku, że jeżeli mają dobre rozwiązanie, które umożliwia im transparentne zarządzanie pracą, podziałem pracy, dystrybucją pracy i też pomiarem tej pracy, to de facto czy ludzie siedzą w Bydgoszczy, czy w Katowicach, czy w Zakopanem, to nie ma żadnego znaczenia. Po prostu ważne, żeby ten proces i narzędzia zarządcze, środowisko pracy umożliwiało efektywne zarządzanie niezależnie od miejsca. I powiedziałem mu, że też bardzo ciekawy aspekt wystąpił, bo oni wtedy w ogóle zmienili myślenie z centralizacyjnego na to, że musimy postawić pewien system zarządzania, który umożliwia nam właśnie realizację pracy, niezależnie czy ludzie pracują w biurze, czy w domu, czy pracują w jednym miejscu, czy w różnych miejscach. De facto to nie ma takiego znaczenia. Ważne jest, w jaki sposób nimi zarządzamy. I myślę, że to jest takie nowe podejście, które dla wielu menedżerów może być też pewną szansą, żeby przy tym wietrze zmian zbudować jakiś wiatrak, zbudować pewną szansę wykorzystać tą szansę pozytywnie na wdrożenie rozwiązań uniezależniających nas od starego sposobu zarządzania, tak? Gdzie menedżer gdzieś tam tych ludzi cały czas obserwował, koordynował, monitorował, koordynował ich współpracę do takich mechanizmów, które będą się działy gdzieś tam w tle w sposób zdalny, też zautomatyzowany po prostu.
Ale to powiem Ci, że tu bardzo istotną rzecz poruszyłeś. To jest mega istotne, ta kwestia umiejętności zarządzania, bo wydaje mi się, że my przez tę erę, nazwijmy to, pracy biurowej, tak odniosę się do tego wszystkiego, z czym mieliśmy do czynienia przez ostatnie 20 lat, w zasadzie byliśmy nauczeni do pracy z zespołem, który siedzi przez ścianę albo biurko w biurko.
Mhm.
I nagle ta obecna sytuacja wielu menadżerów zaskoczyła. I ja ci powiem szczerze, że miałem kilka rozmów z osobami, które zęby pozjadały na temat zarządzania zespołami, a tu się okazało, że wystarczyło wysłać cały zespół do domów i nagle jest problem, tak?
Mhm.
Nagle nie wiadomo, jak tutaj skoordynować tą pracę. I to nie jest kwestia narzędzia technicznego, tylko w ogóle podejścia, rozumienia tego, jak ten zespół funkcjonuje, jak te kolejne oczka w łańcuszku działają. I osobiście uważam, że to jest potężna lekcja do odrobienia przez wielu menadżerów, zaraz jak tylko zaczną wracać do normalnych relacji w firmie, żeby umieć ten model właśnie odpowiednio złożyć. I tu wspomniałeś w swojej wypowiedzi o jednym fajnym elemencie, uwielbiam to słowo, mianowicie nawyki. Bo my możemy nawyki z jednej strony wyuczyć w sobie, czyli właśnie otworzyć sobie klapki, nauczyć się nowego schematu działania, no ale z drugiej strony musimy zwalczyć te, które mamy, tak?
Mhm.
Te, którymi jesteśmy obrośnięci przez poprzednie lata. Więc ja w takiej działalności podmiotów właśnie waszego kalibru to widzę to, że z jednej strony trzeba ludziom pokazać halo, halo, to co robicie to nie jest jedyna możliwa opcja, tak? My wiemy, że się do niej przyzwyczailiście, że zawsze o 8 rano bierzecie kawę, siadacie do komputera, klikacie Enter i tak dalej, a tu się okazuje, że zanim ten Enter się kliknie, to trzeba jeszcze pomyśleć o trzech innych krokach, tak? Czyli to wyuczanie nawyku jest zupełnie, zupełnie czymś innym. Czy ciężko wam przychodzi wyuczenie ludzi nowych nawyków?
Wiesz co, to jest tak, że bo powiedziałeś o tym, jakbym miał to tak nazwać, to właśnie nowe nawyki, cały system umiejętności, nowy system pracy, to wszystko brzmi bardzo, bardzo skomplikowanie, Wiktor.
To uprość.
A to, czego doświadczam, to to, że i myślę, że też miałeś takie przykłady w swoim życiu, że chociażby mówiłeś o naszych warsztatach, co nie? Że nagle tutaj cały zespół, który się nie znał tego, zaczął funkcjonować jak zespół, zaczął ze sobą współpracować. Dlaczego? Bo odpowiednie środowisko powstało, odpowiednie warunki zostały stworzone. I teraz widzisz, Wiktor, moim zdaniem menedżerowie, ci świadomi, którzy zakładam są słuchaczami naszego warsztatu, powinni się skupić na stworzeniu warunków, środowiska, metody zarządzania, metody pracy, która umożliwi automatycznie powstanie zdrowych nawyków i zdrowej współpracy i zdrowej pracy na poziomie zespołu i poziomie poszczególnych pracowników, niezależnie czy oni są w biurze, czy oni są w domu, po prostu, tak? Bo dzisiejsze nawyki wielu osób, ci, którzy są efektywni w pracy domu zdalnej, to najczęściej to są te osoby, które wcześniej były efektywne, tak? Te osoby, które były przyzwyczajone, to one po prostu są zagubione, nie potrafią sobie zorganizować pracy. Ale po jaki gwint my chcemy, żeby ludzie sobie sami organizowali pracę? Przecież to jest naszą rolą stworzyć takie środowisko, w którym de facto oni nie będą musieli się skupiać na myśleniu, na zaplanowaniu, na zorganizowaniu, na zastanowieniu się, co ja mam teraz robić, tylko będą mieli jasność, ok, robię to, skończyłem, robię następną rzecz. Czyli my powinniśmy stworzyć takie środowisko, takie rozwiązania też technologiczne i tutaj właśnie, wiesz, rozwiązania IT, takie bardzo proste, które wdrażamy u naszych klientów, rozwiązują szereg problemów, które wydają się nierozwiązywalne po prostu. Poprzez bardzo proste wdrożenie konkretnego rozwiązania, które nagle zmienia środowisko, a zmiana środowiska powoduje od razu, że o wiele łatwiej wdraża się nowe nawyki, takie jak na przykład codzienna analityka danych, jasny obraz, gdzie jesteśmy, pokazanie, jaki jest wpływ każdego pracownika, też pokazanie, ok, jasne granice, ja mam możliwość tyle godzin, ja mam możliwość tyle godzin, ok, dopasowanie się też do pracowników. Natomiast kluczem do nawyków są dane, odpowiednie dane i rzetelne, jasne dane, które zwizualizowane pozwalają nie tylko menedżerowi, ale zespołowi wyciągać jednoznaczne wnioski i jakby wpływać bezpośrednio na poprawę produktywności i pozytywności pracowników po prostu, tak? Więc moim zdaniem tutaj nie tyle umiejętności, co konkretne zmiana środowiska, nowe narzędzie i oczywiście za tym idą też pewne umiejętności, ale jeżeli to jest proste rozwiązanie, to te umiejętności szybko stają się jakby częścią nowych nawyków zespołu.
Tymczasem wiele firm myśli po staremu, w sensie takim, że pracujemy tak jak kiedyś, tylko że w domu, prawda? I to nie zadziała. To nie da efektu w długiej perspektywie. Stąd trzeba zmienić środowisko, zmienić sposób pracy.
Zgadzam się całkowicie, że model, który działa w jednym miejscu, wcale niekoniecznie musi zadziałać w drugim. Słuchaj, tak patrzę sobie na jedną rzecz, która nam zawsze ucieka i której nie jesteśmy w stanie nadrobić, a mianowicie czas. Ja moim słuchaczom zawsze obiecuję to, że spotkania trwają w okolicach 20 minut. My się zbliżyliśmy do tej godziny, wręcz nawet ją zaczynamy przekraczać, ale muszę Ci zadać jeszcze jedno pytanie. I tym pytaniem będzie z jednej strony nawiązanie do środowiska Microsoftowego. Oni mają takie coś jak Teamsy, ale nie mają patentu na Teamsy. I ja wiem, że u Was również funkcjonuje hasło Teams, ale odnosi się do zgoła innej rzeczy. Mógłbyś powiedzieć, o co chodzi?
Jasne. Wiesz co, to jest tak, że jak rozpoczęła się kwarantanna, to zastanawialiśmy się nad tym, jakie rozwiązania z naszej palety rozwiązań są najbardziej adekwatne w tych czasach. I stwierdziliśmy, że taki set rozwiązań moglibyśmy nazwać pod takim prostym skrótem właśnie Teams, czyli Team Efficiency Automated Management Solution. Team Efficiency Automated Management Solution. Nawet wtedy nie wiedzieliśmy, że jest Microsoft Teams. Dopiero później się okazało, bo to Microsoft najpierw był Skype. No nie było czegoś takiego jak Microsoft Teams. Właściwie nie wiem, kiedy to powstało, ale rzeczywiście dzisiaj wszyscy zaczęli używać Microsoft Teams, więc równolegle, powiedzmy sobie, ułożyliśmy to bez wiedzy o tym, że Microsoft ma taką nazwę. Nasza nazwa ma konkretne znaczenie, jest akronimem od tych słów Team Efficiency Automated Management Solution. I teraz te rozwiązanie, dlaczego o nim chciałem tak krótko powiedzieć, bo ono jest właśnie takim prostą zmianą środowiska, prostym rozwiązaniem, gdzie wszystkie zadania, jakie mają pracownicy, i to jest głównie zadanie dedykowane do środowiska pracy operacyjnej w Business Services, gdzie mamy dosyć dużą ilość, różnorodność, ale też powtarzalność zadań po prostu, tak? I wtedy te wszystkie zadania są jako wrzucone do lejka zadań oczekujących, gdzie one się układają według po prostu priorytetów klienta, według SLA, ale także według terminu na przykład wejścia, tak? Tam jest kilka kryteriów ułożenia tych zadań i następnie mamy pracowników, którzy mamy zmapowane kompetencje versus te zadania i ci pracownicy po prostu poprzez jeden prosty przycisk pobierają zadanie I te zadanie realizują, jak kończą je realizować, to ono jest na liście zadań zrealizowanych. W międzyczasie w tle nalicza się czas realizacji danego zadania. Wiadomo też, czy zostało zrobione w ramach SLA, czy też nie. Natomiast system tak to ustawia, żeby zawsze te SLA były zrealizowane lub były powiadomienia z odpowiednim wyprzedzeniem dla menedżera, że jest zagrożenie przy tym zestawie osób, które mamy w tym momencie, żeby SLA było zrealizowane. I ten pomiar daje pełen obraz rzeczywistości po prostu dla menedżera, daje konkretne dane o tym, co jest do zrobienia, kiedy to będzie zrobione, bo automatyczne też planowanie jest, automatyczna dystrybucja pracy i na koniec dnia mamy pełną statystykę efektywności pracy, co umożliwia nam wnioski na tu i teraz, ale także wnioski dotyczące na przykład jakiejś reorganizacji, zmian, innego ułożenia pracy i tak dalej, i tak dalej w przyszłości na przykład, tak? I to, co jest istotne, to to też, że z perspektywy pracownika ten pracownik de facto nie musi wykonywać wielu czynności, które zwykle oczekujemy od pracownika, jakiegoś zaplanowania, zmonitorowania, ułożenia pracy, zaraportowania. On się skupia głównie na jednym, na pobraniu zadania i nie musi się obawiać, że to jest niewłaściwe zadanie, bo to system definiuje, to jest o najwyższym priorytecie na ten moment, adekwatne w kompetencjach i takie, które pracownik na pewno dodaje wartość, te zadanie realizuje, albo musi je wstrzymać, wtedy wiadomo, z jakich powodów wstrzymał, dlaczego, bo jest jakiś problem, trzeba napisać maila i tak dalej. I jak raportu, jakby w tle mamy pełen status zadania, czyli menedżer nic się nie musi pytać, po prostu cały czas na bieżąco ma jasny obraz. Mało tego, to są zadania realizowane w różnych systemach, dla różnych klientów, a obraz jest jeden dla całości mojego zespołu, czyli mój zespół jest widoczny w całości. I dzięki temu, że pracownik ma skupienie, zdjęta z niego jest odpowiedzialność za te wszystkie dodatkowe rzeczy, może rzeczywiście nawet dziewczyny, które mieliśmy ostatnio taki feedback, że mówią, że teraz łatwiej mi się pracuje. Dlaczego? Po prostu mam pół godziny pomiędzy nakarmieniem jednego dziecka a zadbaniem o to, żeby pracę domową zrobiło drugie dziecko. W te pół godziny kilka dokumentów przeprocesuję, kończę procesowanie dokumentu, idę zajmować się dzieckiem i po kolejnym pół godzinie wracam i mogę następne rzeczy robić, ale nie muszę się zastanawiać nad tym i nawet jeżeli w tym dniu 6 godzin przepracuję, to nie ma problemu, bo to będzie wiadomo, że to było 6 i to było efektywnie przepracowane godziny i nie mam stresu, że jest ileś rzeczy, a te rzeczy, których nie zrobiłam, zrobi moja koleżanka zespołu, która akurat nie ma dzieci i chętnie dłużej popracuje w tym okresie po prostu. Więc to też bardzo wpływa na spokój, na zmniejszenie poczucia stresu. No i to jest bardzo ważne, że ci wszyscy pracownicy i menedżerowie spotykają się na codziennych spotkaniach zespołu, krótkich, ale w oparciu o dane i rozmawiają, widząc obraz, co zostało zrobione wczoraj, co jest zaplanowane na dzisiaj, jak to wygląda, ile czasu możemy poświęcić i czego możemy się spodziewać na koniec dnia. I tak codziennie, codziennie w oparciu o dane mamy jasność.
Powiem Ci jedną rzecz. Po raz kolejny złamałem słowo przyrzeczone moim słuchaczom, bo przekroczyliśmy czas rozmowy, który sobie tutaj przewidziałem, ale powiem Ci, że nie chciałem Ci przerywać, bo to było tak interesujące, o czym rozmawiasz, szczególnie, że ja mam ciągle w głowie, w pamięci na żywo, jak to wygląda podczas warsztatów, które wy prowadzicie, a sam miałem okazję brać w nich udział. Teraz z racji pewnych ograniczeń warsztaty takie fizyczne nie są możliwe, ale są możliwe udziały w różnego typu webinarach i to jest dobra okazja, nasi mili słuchacze, abyście wzięli sobie pod uwagę zapoznanie się z ofertą webinarów, które Positive Productivity ma u siebie. My o nich na bieżąco informujemy na stronach outsourcing portalu, bo tam się dużo dzieje i są one podzielone na różne etapy, także warto wziąć to pod uwagę. Krzysztofie, ja na dzisiaj dobrnąłem do końca mojej listy pytań, przynajmniej na tym etapie. To było bardzo interesujące spotkanie z Tobą. Mam nadzieję, że będziemy mogli to powtórzyć i kolejną sesję tego typu nagrać sobie już siedząc przy jednym stole, a niekoniecznie poprzez monitory, które nas dzielą i sieć światłowodową pomiędzy Bobrowcem, gdzie ja mieszkam, i gdzieś z tego co pamiętam Lasem Kabackim albo jego okolicą, gdzie ty jesteś.
Kabaty, tak.
Tak.
Zgadza się.
Także słuchaj,
Bardzo chętnie spotkamy się osobiście. Ja tylko powiem dla słuchaczy, bo myślę, że jeżeli ktoś poczuł się zainteresowany tematem, to my rzeczywiście organizujemy obecnie kolejną falę takiego wdrożenia jeden do wielu właśnie tego podejścia Teams na bardzo specjalnych, wyjątkowych warunkach. Bardzo ciekawy program, więc to może być rzeczywiście interesujące. Zachęcam do kontaktu.
my na pewno będziemy o tym też informowali. Dziękuję serdecznie. Moim gościem dzisiaj był Krzysztof Pimpicki, firma Positive Productivity. Dziękuję, Krzysztofie, za twój udział.
Bardzo dziękuję, Wiktor, dziękuję słuchaczom.
Dzięki, na razie, cześć.